Cześć! Przychodzę do Was dzisiaj z wyzwaniem. Nie potrzebujecie dużo miejsca, wystarczy odrobinę ściany. Nawet taka odrobina, która jest za mną, w zupełności wystarczy. Zaczynamy od wersji easy. Kładziemy się na brzuchu i staram się dotrzeć łapkami jak najwyżej po ścianie. Ile dacie radę, tyle się do tej ściany przysuwam. Klatkę staram się przykleić. Kto da więcej? I wersja hard. Proponuję zdjąć skarpetki, żebyście mi się nie poślizgnęli, bo teraz szpitale mają wystarczająco dużo pracy. Odwracam się tyłem, spinam mocno nogi, pośladki, trzymam się mocno na ziemi, żeby nie zrobić sobie krzywdy i, i schodzę jak najniżej. Tutaj gramy w drugą stronę i staram się zejść do samej podłogi. Dajcie znać, jak Wam poszło. Czekam niecierpliwie. Do zobaczenia.